Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam uterenowione czteronapędowe Volvo XC70, jak zawsze u nas z instalacją gazową. Chcecie zobaczyć z jaką, jak zamontowaną? Zapraszam do oglądania. Volvo zawsze słynęło z tego, że priorytetem numer jeden było bezpieczeństwo pasażerów. Nie inaczej jest w tym wypadku. Czteronapędowe z mnóstwem poduszek powietrznych, z mocnym sześciocylindrowym silnikiem jest bardzo bezpiecznym samochodem, ale od dzisiaj będzie jeszcze bezpieczniejszym. Dlaczego? Dlatego, że ma instalację gazową. A jaki to ma wpływ na bezpieczeństwo? Ano taki, że ludzie im więcej mają pieniędzy w kieszeni, im to lepiej widzą przyszłość i mniej boją się o tą przyszłość, czyli są teoretycznie bardziej bezpieczni, a praktycznie również, bo mając więcej pieniędzy w kieszeni możemy sobie nawet kupić zdrowie czasami, bo stać nas na lepszego lekarza, dzięki temu, że jeździmy na gazie. Dziwna dedukcja, ale taka prawda. Volvo miało do tej pory jedną, jedyną wadę, czyli spalało za dużo benzyny, która kosztowała za dużo i zamiast 10-12 litrów benzyny, a można i 14 wciągnąć, będzie teraz paliło 12-15 litrów gazu. Oszczędność będzie w granicach 50%, bo benzyna dzisiaj kosztuje prawie 7 zł, gaz około 3, to nawet 10 litrów benzyny to jest 65 zł, a 12 litrów gazu to jest 35 zł, czyli praktycznie połowę taniej można jeździć dzięki instalacji gazowej. A instalację gazową, jaką zamontowaliśmy, to KME Nevo Jet z dedykowaną, pięknie, indywidualnie dorabianą listwą wtryskową do tego silnika. Wtryskiwacze pojedyncze na bardzo króciutkich rurkach. Zobaczcie, ta rurka ma tutaj dosłownie 3-4 cm, także prawie krócej już by się nie dało. Listwa od Arka, pozdrawiamy Dakar. Wszystkie podzespoły instalacji gazowej zmieściliśmy pod spodem, pod podszybiem, tak więc nie będą przeszkadzały nikomu, kto będzie coś przy tym samochodzie w przyszłości robił, a my będziemy się komunikować z instalacją gazową poprzez to złącze diagnostyczne, które znajduje się w tym miejscu. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje taka instalacja gazowa, żeby zobaczyć, czy Wam się to opłaca, zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego Volvo, do takiej Skody, bądź do takiego Audi Q5. A teraz zapraszam Was do środka, gdzie jest naprawdę bardzo ładnie.
Tak z profilu prezentuje się nasze bezpieczne, podwójnie bezpieczne Volvo XC70 z silnikiem 3.2, a tak prezentuje się we wnętrzu. Nigdy we Volvo nie było jakichś wodotrysków, natomiast jest zawsze schludnie, praktycznie, wygodnie i bezpiecznie, od czego zaczynałem dzisiejszy filmik. Znana w Volvo już ta środkowa konsola, można powiedzieć, z telefonem i z całym panelem komfortu, klimatyzacja, nawiew i chyba jeszcze wejście na płytę CD w 2014 roku. No chyba tak, tak sobie klient zażyczył i tak dostał, o ile się nie mylę, że nie jest to coś innego. Wyświetlacz jeszcze malutki, system rozruchu bezkluczykowego niestety nieodporny na wścibskich złodziei, którzy mogą łatwiej to auto ukraść. A przełącznik benzyna-gaz? A, widzicie, wcale nie tutaj. Zamieściliśmy go w środkowej konsoli na życzenie klienta, w podłokietniku i w tej chwili diody jeszcze mrugają, co mówi nam o tym, że jesteśmy na zasilaniu benzynowym, ale jak tylko diody przestaną mrugać, tak jak się to stało w tym momencie, to jesteśmy już na zasilaniu gazowym, a 5 błękitnych diod informuje nas o stopniu napełnienia zbiornika gazowego, który zmieściliśmy w miejscu koła zapasowego i wszedł tam całkiem dużych rozmiarów zbiornik. Czteronapędowy, jak zaczynałem na początku filmu Wam powiedziałem, a tutaj całkiem dużych rozmiarów bagażnik w ładnym kremowym wyściełaniu, a pod spodem zbiornik na gaz o pojemności 60 litrów brutto. 60 litrów brutto umożliwia zatankowanie około 50 litrów gazu netto, co przy spalaniu powiedzmy 12 litrów powinno nam starczyć na jakieś 400 km. Całkiem dużo. Spokojnie powinniśmy dojechać nową S8 do Warszawy bez tankowania na drogich stacjach na autostradzie. A tutaj mamy wlew gazu pod klapką wlewu benzyny, cały, bez konieczności dokręcania jakichkolwiek przejściówek. Możemy podpinać bezpośrednio pistolet i nie martwić się o żadne adaptery, że przypadkiem go gdzieś zgubiliśmy. Jak Wam się podoba takie podwójnie bezpieczne Volvo XC70, nawet potrójnie, bo nie dość, że tyle airbagów, 4 napędy, to jeszcze instalacja gazowa. Mi podoba się całkiem nieźle, aczkolwiek do niedawna byłem małym przeciwnikiem samochodów marki Volvo, ponieważ miały bardzo słaby skręt. Ten jest już pozbawiony tej wady i spokojnie można nim nawracać nawet na wąskich uliczkach i ten minus wykreślam już z marki Volvo. A jak Wam się podobał film? Jeżeli bardzo, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania nowoczesnych i bezpiecznych samochodów. Tymczasem na gazie, hej!